Jako że chcieliście w ostatnim, to a raczej nie, że chcieliście, ale widziałem, że dość dużo razy przewinęła mi się nazwa Rivals, no to dzisiaj sobie zagramy w Rivalsy. Żeby było ciekawiej, to na telefonie, gdzie podobno niby jest jakiś chory auto-aim, z którego ja i tak jednak nie umiem korzystać, bo jestem na tyle za głupi na tą grę, że nie dam rady. I nie zrozumcie mnie źle, ale no tu jest taki problem, że ja jestem po prostu słaby i gramy w sumie deathmatcha gramy. Czy jak to tam się nazywa tutaj, nie wiem. Dla mnie to jest deathmatch. Po prostu. No okej, tu jest znowu tego typu gracz. Już trochę wiem o tej grze, więc wiem tyle, że tego typu gracze to są ci, co latają z tym nożem, co od razu cię zatłuką, więc wolę się do takich nie zbliżać, najlepiej uciekać na bok. Oni mnie tak denerwują. Jeszcze z RPG-ami, nie RPG-ami, to jest tragedia. No nic, trudno. Okej, może go pokonam? No dokładnie. Jeszcze się udało. Cud, bo cud, ale się udało. On ma low, no i fajnie, dostałem z granatnika oczywiście. Tak taka właśnie wygląda. Cały czas znikąd latają mi tu granaty jakieś i ja przegrywam oczywiście. Tego czegoś nie komentuję, co to kurde było. No i oczywiście znowu zginąłem z jakiegoś RPG z nie wiadomo skąd. Sam sobie pogram tym RPG-iem, którym i tak grać nie umiem. Zresztą jakiś najlepszy to ja to w tą grę nie jestem. W ogóle jestem dla mnie... Ja się uznaję za słabego w tą grę. Ta gra dla mnie nie jest jakaś... Moją ulubioną ona nie zostanie i nie jest i nie zostanie nią. Raczej wcale nie lubię tej gry zbytnio. Ale jeden odcinek nagramy. Zobaczymy, co to jest. Jakiś tryb, bo widziałem tą grę dużo razy, myślę, to wyglądała na prostą. No i koniec rundy. Może w tej mi pójdzie lepiej. Zobaczymy. Szczerze, ta gra dość tak wyglądała sama w sobie, już wyglądała dość tak samo, w kółko to samo się robi, no monotonna. W sumie każda gra tego typu jest monotonna, co ja gadam. Ale sama w sobie no nie jest najlepsza. No.
No nie podoba mi się ta gra, no. <laughs> Co ja mogę powiedzieć? I czy bym grał na komputerze, by też grałem, czy na telefonie gram teraz, no nie podoba mi się ta gra w ogóle. No fajnie. Po prostu ta gra nie jest przeznaczona dla mnie, ja nie jestem osobą, która będzie w to grała. Więc no. Ja nie mówię, że ta gra jest zła czy coś, ale każdy jednak gra w coś innego, na przykład do mnie ta gra nie przemawia, ale są inne gry tego typu na Robloxie, czy nawet nie na samym Robloxie, w które się fajnie według mnie gra. I to, że ktoś lubi na przykład grać w Rivalsy i za chwilę mi ktoś napisze, że no, bo cały czas hejtuje i najeżdża na tą grę. Bo szczerze nagrywam ten odcinek tylko dlatego, że kilka osób pisało mi tutaj, gdzieś tutaj o tej grze, więc ja stwierdziłem, że w sumie czemu by nie spróbować. W sumie już wcześniej trochę w to grałem, ale no, czemu by nie pograć? Po prostu. I właśnie dlatego też nie lubię tej gry. Nie, że sama gra jest słaba, bo to nie, tylko nie takie glitche, które na przykład coś, co mnie bierze na strzała zatłuczona, to dla mnie to mnie tylko drażni, no po prostu, no. Za niedługo może się pojawić czegoś podobnego, ale jednak bardziej chaotycznego. Z tego typu pokroju gier może się pojawić odcinek, chociaż nie wiem, czy tak za niedługo. Z tego powodu, że no 14, jak już mówiłem, w sumie teraz trochę też o tym powiem. 14 mamy dość sporo rzeczy, dość dużo rzeczy na tym kanale się dzieje, więc zachęcam do zostania tutaj na dłużej niż na te jeden, góra dwa odcinki, bo jednak dużo rzeczy tutaj będzie się działo i dla osób, co widziały gdzieś tam początki, to pierwszą serię i tak dalej, no sporo się to będzie działo. Masa kontentu, dużo tego wszystkiego i to, że filmy, jak już mówiłem w wcześniejszym odcinku, są w środę i czwartki o godzinie 15, no to może być niewystarczająco i może być ich o wiele więcej. Czy ja coś spoileruję? No trochę tak. Powiem tyle. Będzie się działo, będzie moc. Dobra, ja już więcej nie spoileruję, bo trochę zaspoilerowałem. Jednak dużo, dużo rzeczy będzie. Powiem tyle. Jeszcze ostatnie rzeczy, że dużo rzeczy też wróci na chwilę albo na stałe. Zresztą zobaczycie. No jak mówiłem, no dużo się to będzie działo.
Ja już więcej w sumie nie mam co o tym teraz gadać, nie chcę zdradzić wszystkiego. Wszystko i tak się wyda za kilka dni, więc wyczekujcie, zostańcie po prostu i to tyle. Jeżeli chodzi o ten temat, bo jeżeli chodzi o ten, to próbuję nadal się coś zrobić. Ostatnie zostały sekundy do końca. Ja próbuję cokolwiek zrobić, no i mam dość mało punktów. Mam 40 punktów, czyli jestem szósty, przynajmniej tabeli nie zamykam, jestem mniej więcej w środku. Niestety w pewnej grze bardzo często zamykałem tabelę. No 10 sekund do końca, no i chyba już nic nie zrobię. O, może jednak? No, jeszcze jeden kill, udało się. Jeszcze asystę dostałem, no i to był koniec rundy. To by było na tyle w tym odcinku. Widzimy się w kolejnym i yo.